Niedostępna cząstka. Barbara Lojtek. Zamknięta granica wokół ciebie jest, nietykalnością otoczony. Zdominowane myśli odszukują gest w mej duszy odnowiony. Niezmierna siła zabrała mnie w nieznaną przestrzeń na przekór tobie. I w obszar ten dusza ma brnie na przekór losowi i sobie. Zgubiłam cząstkę swojego ja, zatraciłam nieśmiertelność wyższą. Niechaj odnajdzie mnie siła ta, która owej inności bliższą.